Spotykamy się w nowym roku. Ja z wami niektórymi coraz po raz pierwszy, więc wykorzystam tą okazję i pragnę złożyć najserdeczniejsze noworoczne w dwa tysiące czternastym roku życzenia pomyślności, szczęścia, spełnienia planów życiowych, zawodowych, osobistych i wszelkich marzeń. Nasi uczniowie, czekając na Mikołaja, najpierw przygotowali jasełka pod okiem pani Marzeny Kolasy i Beaty Kowalkowskiej. Więc myślę, że rodzice będą podziwiać, a później w nagrodę otrzymacie prezenty od Mikołaja.
Kochanie, dlaczego choinka jeszcze nie ubrana, pokój nieposprzątany? Na co ty czekasz? Pośpiesz się i weź się do roboty.
Mam już tego wszystkiego dość. Znów te święta. Nic z tego nie rozumiem. O co w tym wszystkim chodzi? Tyle krzyku z powodu Jezusa.
Baczność, w prawo wzrok, naprzód marsz.
Z choinki się urwałaś, aleś mnie wystraszyła. Ale, ale coś ty za jedna.
Nazywam się Anioł, mieszkam sobie w niebie i przyszedłem tu dzisiaj, aby skarcić ciebie.
A ja jestem Elżbieta, angielska królowa. To rzecz bardzo prosta, też umiem rymować.
Hola, hola, moja mała, ja jestem prawdziwy, a ty mi tu prawisz jakieś wielkie dziwy. A teraz poważnie, twoje wielkie krzyki doszły aż do nieba. Sam Bóg mnie tu posłał, żeby ci pokazać, jak bardzo czekano na Pana Jezusa. Po co się urodził? Skąd?
Witajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego.
Skoroś taki mądry, to dlaczego mi nie zabroniłeś, co?
Czy to w, czy to w ogóle ma jakieś znaczenie? Nie usłuchałaś samego Boga.
Kim wy jesteście i dlaczego tak krzyczycie?
To moja przemądrzała żona Ewa. Właśnie przed chwilą zostaliśmy wyrzuceni przez nią z raju.
Ludzie, trzymajcie mnie, bo nie wytrzymam, a ty to nie ukradłeś zakazanego owocu.
No tak, żal mi was. Co wy teraz zrobicie? Czy nie moglibyście tego jakoś naprawić, przeprosić Boga i wrócić do raju?
Niestety, to niemożliwe. Bóg nas ostrzegał. Boże.
Słuchaj, pamiętaj.
Dlaczego oni wszyscy się tak z ciebie naśmiewają?
Bóg polecił mi zbudować arkę.
Dać ci buteleczkę z mleczkiem, uciekłeś swojej mamusi, poproś kogoś, niech cię do niej zaprowadzi. Zmykaj stąd, póki dobry.
Przyszedłem z tobą walczyć i wcale się ciebie nie boję.
Nie denerwuj mnie, chłoptasiu, na kogo wszedłeś z tym kijem?
Ty wyszedłeś z mojej zwycięstwem i włócznią, a ja wyszedłem do ciebie w imieniu Pana zastępów Boga, z którego ty się naśmiewasz.
Niech żyje Goliat! Niech żyje Goliat!
Wiesz co? Jesteś świetny. Kto by pomyślał, że uda ci się pokonać takiego osiłka? No, no, jestem pewna, że potrafisz przywrócić pokój między ludźmi a Bogiem. To nie ja zgubiłem umysł na pycha. Jestem Dawid Izraelita, najmłodszy z synów Jessego. Bóg złożył mi obietnicę, że nie wygaśnie mój ród i wyjdzie z niego ten, który zbawi lud od grzechów i przywróci pokój w ludzkich sercach.
Nikt u nas nie był. Otóż syn tej kobiety zmarł w nocy, a ona podmieniła go. Kiedy rano wstałam, zobaczyłam, że obok mnie leży nie moje dziecko. To jest moje.
Nieprawda, twoim synem jest ten martwy, a moim żywy.
Kłamiesz, mój syn żyje, twój zmarł w nocy.
Mój syn.
Podajcie mi miecz. Rozetnijcie to żywe dziecko na dwoje i dajcie każdej po połowie.
Nie, panie mój, dajcie jej to dziecko, niech żyje.
Co tam, zróbcie jak mówi król.
Oddajcie jej te dziecko, to jej dziecko, ona jest jego matką.
Wtedy prorok, potężny w mocy i słowie, Izajasz, Bóg mu dał na imię.
Albowiem dziecię nam się narodziło, syn został nam dany. Spocznie władza na jego ramieniu, nazwą go Cudowny Doradca.
Chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Po raz trzeci byliśmy zaproszeni na Wigilię organizowaną przez Zakład Szynaka oraz tutaj y, wystawialiśmy jasełka y, dla koła Różańca w naszej szkole. Także dzieci tutaj już się ze sceną muszą obyć. Y, korzystając z okazji, że mamy tutaj rodziców i uczniów, najlepsze wyniki w nauce, O, o, uzyskali oni średnią pięć jeden. Chciałabym ich tutaj dzisiaj pochwalić i zaprosić na środek i wręczyć skromne czekoladki od Rady Rodziców. Także poproszę uczniów, najlepszych uczniów z klasy czwartej, Mateusza Rytlewskiego i Dominika Rogożyńskiego. Piąta, nie, to była piąta, tak? Bo to było za czwartą klasę, tak. Bo to są uczniowie klasy piątej, a stypendium przyznawane na koniec, czyli, czyli w czerwcu. Więc to są uczniowie obecnie klasy piątej. Czyli teraz dziękuję bardzo. Zapraszamy. Możecie iść, albo zostańcie. A no to zostańcie, to będzie wspólne zdjęcie. Zapraszamy teraz uczniów klasy pio-, piątej, a teraz szóstej to będzie y, trzy dziewczynki. Oliwia Józefowicz, Dagmara Jankowska i Patrycja Kowalkowska. Mamy też ucznia, który osiągnął wybitne osiągnięcia sportowe w dziedzinie piłki nożnej. Jest to Szymon Modrzewski.
I jeszcze zapraszam uczniów gimnazjum. Pierwszej klasy gimnazjum, Sylwia Pruchniewska uczęszcza teraz do gimnazjum w Prątnicy. Czy jest obecna na sali? No to proszę, nie wiem, może brata Dawida albo mamę? No to Dawid, chodź za Sylwię odbierzesz. I jeszcze Kacper Makowski. Czy dojechał? Tata mówił, że będzie obecny, pojechali na zawody matematyczne. Nie ma go. Dziękujemy bardzo, gratulujemy. Wiem, że nie rozchodźcie się po tej uroczystości. Będzie kawa, kawiarenka, ciasto. Zapraszam o skorzystanie i miłe spędzenie czasu tutaj na tej sali, a dzieci będą mogły pobawić się w rytm muzyki. Przygrywał będzie pan Adam Kowanda. A
Tomek Baran. Maksymilian Wielgomas. Helena Zabłotna. Tomek Sikorski. Piaścik Julcia. Ziółkowska. Jakub Pokojski. Natalia Karbowska. Julia Pokojska.
Dorotka Chęć. Lena Badaszewska. Weronika Stachowiak.
Latarką świeci, kto patrzy przez szybkę, szuka grzecznych dzieci. To Mikołaj, to Mikołaj, to Mikołaj święty. To Mikołaj, to Mikołaj niesie nam prezenty. To Mikołaj, to Mikołaj, to Mikołaj święty. To Mikołaj, to Mikołaj niesie nam prezenty. Kto swymi saniami aż z bieguna leci, kto puka do domu, szuka grzecznych dzieci. To Mikołaj, to Mikołaj, to Mikołaj święty. To Mikołaj, to Mikołaj niesie nam prezenty. To Mikołaj, to Mikołaj, to Mikołaj święty. To Mikołaj, to Mikołaj niesie nam prezenty. To Mikołaj, to Mikołaj, to Mikołaj święty. To Mikołaj, to Mikołaj niesie nam prezenty.
Teraz dzieci wycinają choinkę z lasu. Przynoszą choinkę z lasu do domu.
Oj, maluśki, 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 jak rękawiczka, a polites jakoby, jakoby, kawałeczek smyczka. Czy nie lepiej by tobie, by tobie, ciebie było mnie, tak twój tatuś kochany, kochany, nie wyganiał ciebie. Śpiewajmy i grajmy mu, małemu dzieciątku. Śpiewajmy i grajmy mu, małemu dzieciątku.